A więc witam Państwa bardzo serdecznie. Będziemy sobie kontynuować naszą przygodę w grze Warlords Battlecry trzy. Ostatnio rozmawialiśmy z mistrzem run, mrocznym krasnoludem z Kazdul, który kazał nam znaleźć trzy klucze, dzięki którym będziemy mogli zamknąć wielką wieżę Gorgona, piątego jeźdźca Apokalipsy. I jednym z naszych tropów jest Kraina Głodu. W głębi pustyni ma swą cytadelę Melkor, władca głodu. Jest tu bardzo mało wody i tylko nieliczni, za wyjątkiem ludzi skorpionów, są w stanie przetrwać w tej krainie. Rasa Rój, stosunki dyplomatyczne neutralne. Przejdźmy tam. Oblężenie zarazy. Klucz do żelaznej fortecy. Stopień trudności samobójczy. Opis. Melkor, władca zarazy, został zaatakowany. Musisz pokonać sługi Gorgona, które go zaatakowały. Przywódca tych kreatur będzie posiadał klucz do żelaznej fortecy. Czyli będziemy musieli pomóc Rojowi walczyć z jakimś najeźdźcą, którym okaże się kto. Nie wiem kto, ale zobaczymy. Wygląda na to, że jeden ze sług Gorgona prowadzi oblężenie zamku Melkora, władcy głodu. Jeśli uda nam się zakończyć oblężenie i pokonać napastników, niemal na pewno zdobędziemy jeden z kluczy do żelaznej fortecy. Hehehe, masakra! O kurde. Discorda nie wyłączyłem i teraz mi będzie pikał w tle, co? Oj, ty łobuziaczku. Już jakaś osa nas zaatakowała. Łobuziarska, nie fajnie. Jak się szybko rzucił przeciwnik do boju. Zwiadowców sobie wysłał.
New buildings are available.
Ja pozwolę sobie wybudować kastę robotników. I zobaczymy, jak to tam daleko dojdziemy. Demonis Cantorum! Jakie mamy zaklęcia w truciźnie? Doszliśmy już do... Jadowity dotyk, rozpylenie trucizny. O kurde, to jest ciekawe. Będziemy musieli przetestować to zaklęcie, jak działa.
New armies are available.
Drugi poziom głównego budynku na pewno bym chciał zrobić, żebym mógł sobie kupić szamanów. Władca żywiołów. Jakie ty masz w takim razie? Magia run, nekromancja, magia lodu, piromancja. Ile ty masz rodzajów magii? O kurcze. Yy, czy nas stać na Armagedon? Nie stać nas. Yy, to sobie rzucimy zaklęcie rozpylenie trucizny. Zobaczmy, jak działa.
An enemy hero has been.
O kurde!
trzydzieści coś, ale bardzo szybki pocisk. Bardzo efektowny i efektywny. Co je... Świetnie zadziałał. Super, super. To było zarąbiste akurat. Nie sądziłem, że to będzie taki szybki pocisk, takie i już. Kolejna kopalnia e, żelaza do nas dotarła, więc super.
New armies are available.
Kolejny kafika sobie wynajął. Przecież ten golem to jest jakiś masakrator. Czaszki są jakieś. I trochę jednostek. O kurde. Salamandrę na pomoc, co? Kafika ma, uważajcie, kafik mocny. O, to wam nic nie zrobi.
Your troops are under attack.
Chyba mi pozabi... Chociaż... Ty wygrałeś żywiołaki. Próbujemy was troszkę podleczyć. Podleczyć i troszeczkę wam zasobów wziąć.
Jak mogę ci pomóc?
Eee, to zacznij już produkcję sobie tego.
Tą samą drogą.
A ciebie bym wysłał, żebyś mi wybudował wieżę od tej strony.
Zrobię, co ponownie jestem potrzebny.
An enemy hero has been destroyed.
I ty od tej strony. Ten chłop za szybko się nie buduje, więc pozwolę sobie zaatakować jego bazę.
Your buildings are under attack.
Kurde, tylko teraz ktoś moją bazę atakuje. Będziemy musieli to ogarnąć zaraz. Diabliki! Odejdź stąd! Nie wolno ci ze mną rozmawiać. Dobra, zacznijmy produkcję szamanów, bo źle to wygląda.
New buildings are available.
Nie ma tyle złota nawet. O, skorpiono ludzie mi pomogą walczyć, chodźcie. Masakra!
Your buildings are under attack.
Demonis Cantorum! Twoja... Nie powiem kto jest kim.
Enemy has been vanquished.
Kurde, ten rój elegancko tutaj walczy.
New armies are available.
Wzmocnijmy nasze wieże. Troszeczkę. Chociaż w sumie nie musimy. Zbudujemy sobie po prostu jeszcze jedną. Ale nie mam złota na tyle.
Wzywają mnie przodkowie. Mogę ci pomóc.
Dobra, tutaj kopalni trochę mamy. Skorpiono ludzie sobie zwijają mm, sprzęty. Szybko się rozbudowali. O kurde, demony im, im, to, im bazę niszczą. Trzeba im pomóc. Znaczy, nie pomóc demonom niszczyć bazę roju, tylko trzeba pomóc roju zniszczyć demony. He, he, he. Co się śmiejesz? Poczuj mój bicz! Ała! A mi wysprzęglił gonga. Gnole tu są gdzieś. Jest! No, legowisko gnoli. Czekaj, czekaj, czekaj. A zdech już gnol. Cholera, bo chciałem sprawdzić, czy on przypadkiem nie ma od, mm, zaniżonej odporności na ogień. Ale chyba, chyba nie. Nie, mamy podatność na ataki na magię.
O kurde. Nie! Najsilniejszego żywiołka mi za... Nie, dobra, e e Efilgun dalej żyje. Ale co to za życie? Hehehehe. Pokaż mi to. Naszyjnik stul! Plus cztery do magii przyzywania i plus dwadzieścia do czarowania. Gadająca czaszka na tym naszyjniku może pomóc w rzucaniu czarów przywoływania. Tylko teraz pytanie, czy ja chcę zasięg dowodzenia zmniejszyć? E, nie, o, aż tyle się zmniejszyło, ile się spodziewałem. Zostawimy sobie czapkę stul, bo będziemy mieć wtedy sto procent szans na rzucenie zaklęcia drugiego poziomu. E, dużo mam tu już jednostek, więc pozwolę sobie wysłać nasze e, oddziały do walki tutaj z wrogiem.
Your buildings are under attack.
Przemieścimy się tam też bohaterem i mamy teraz cztery zaklęcia przywoływania. Mignięcie, widmowy rumak, krąg mocy i kwazyty. Czysto teoretycznie mogę sobie przy-, przywołać ile kwazytów na raz? Krąg mocy i kwazyt. Po dwa! A i co teraz?
Your troops are under attack.
I mają po zero expa, ale wtedy ja ich piromancją ulepszam do czwartego poziomu.
Your buildings are under attack.
I mam podstawową piechotkę. Dobra. E, to ja bym sobie was dał na F jeden, to na F dwa. Rumaki i mignięcie nie chcę, ale w takim razie że musimy przenieść rękę płomienia na F trzy. Czy nie? Nie, płomień duszy na F trzy, F cztery. F trzy to, F cztery leczenie. Potem jest tak, ognista kolumna na F pięć. Czy pierścień ognia? Pierścień ognia F pięć, F sześć kolumna, F siedem żywiołak ognia, F osiem Armagedon. A resztę to będę musiał sobie sam klikać.
Your buildings are under attack. Under
To wydaje mi się, że to może nie być taka zła taktyka. Bo przywołuję sobie, patrzcie, portal. Przywołuję sobie kwazyta jednego, drugiego, trzeciego. Przywołuję im większy level. I jak coś się dzieje nie tak, to ich sobie leczę. Ale się rozbudowały! Ale się rozbudowały. A moje jednostki wszystkie już pomierały tutaj, o kurde. Armagedon!
Your buildings are under attack.
I kurde, dalej żyją! Demony się nie cyndolą. Nie mam many już na drugi Armagedon. Śmierć mnie zachwyca! Krew mnie uzdrawia, a śmierć mnie zachwyca.
Is under attack.
Armagedon!
Your buildings are under attack.
Masakra, ból, chaos i płomienie. Nakarmić Sarteka ich duszami. Chociaż nie, nakarmić Irikiego ich ciałami. Oto pomnik mej władzy. Ciekawe, co to będzie ta magia poznania, co tam będę mógł się potem nauczyć jeszcze.
Your buildings are under attack.
E, po paru ulepszeniach zręczności widzicie, jak teraz szybko atakuje ten bohater? Gdyby tylko miał większą wytrzymałość, to by się bardziej przydał na takie rzeczy. A tu jest jeszcze zielony gracz, salamandry i zmory, a tutaj diabluki.
Your troops are under attack.
An enemy has been vanquished.
Tylko teraz muszę pamiętać, że F cztery jest leczeniem, a nie F pięć. Szukajcie ich.
Jak mogę ci pomóc?
O kurde, bazy zapomniałem ulepszać, ale to w sumie walić.
Przysięgam ci lojalność. Wzywają.
Na szczęście Rój, muszę przyznać, że tutaj elegancko mi pomógł.
Troops are under attack.
Na środku coś jest, tak? A czaszki, no rzeczywiście, nie zauważyłem.
Przysięgam ci lojalność.
Masakra. Co tu mamy? Przywołanie impa jeszcze, oko Oros. Portal do domu jest super, żniwa dusz też jest spoko. Wygnanie. Odpędza demony, archonty i żywiołaki. Uuu. Czyli ogólnie jednostki pozaplanetarne. Jeden z kluczy do żelaznej fortecy leżał przy zwłokach stworzenia, które napadło na Melkora. Możliwe, że pierwszym zadaniem Gorgona było zniszczenie jego największych rywali w Eterii, pozostałych władców demonów. Bane'a, Sarteka i Melkora. Melkor to jest władca plagi, czyli tam, gdzie jesteśmy teraz. Kiedy wszystkie klucze będą zebrane, nadejdzie czas, by zmierzyć się z Gorgonem. Bane to władca nieumarłych, no i Sartek władca nieum- Minotaurów, więc już przynajmniej wiemy, gdzie musimy się teraz e, przejść. Ale możemy jeszcze jedną rzecz. Podejść do Lorda Melkora. Lord Melkor jest wdzięczny. Proponuje sojusz, ostrzega jednak, że barbarzyńcy nie będą z tego zadowoleni. Czy przyjmuje sojusz z Rojem, ale za to stracę sojusz z barbarzyńcami? To jest opcja, zdecydowanie postawia mnie, że jestem tym złym. Bo barbarzyńcy są tutaj jednostkami neutralnymi, a Rój jest ewidentnie zły. Także oczywiście, że przyjmuję. Jestem w sojuszu z Rojem. Dyplomacja. Ale barbarzyńca dalej jest moim Rojem. Niekoniecznie jeszcze o tym chyba wiedzą, że, że jestem kumplem Roju. Ale jak to się mówi, czego oczy nie widzą, temu mordzie nie żal. Także Kraina Głodu jest za nami. Pozwólcie sobie, że tylko odnotuję to w moim pamiętniczku. I to jest lokacja czternasta, żebym potem nie miał problemów z numeracją odcinków. Mimo że mógłbym sobie odpalić i zobaczyć, to jednak jestem leniuszkiem, śmierciuszkiem i robię to w tradycyjny sposób. Więc to byśmy mieli. Zrobimy sobie cięcie i lecimy dalej.